Well, we started in 2010 with the first edition, so that means that this year we have the fourth edition already. And it started because there was a request from designers and from companies to be in another zone of the city. What we did here in Ventura is we created a whole part, a whole area in Milan of the Fuori Salone, which is curated.
Must Have to projekt, który realizujemy od kilku lat. Jest to prezentacja najlepszego polskiego wzornictwa, wybrana przez zaproszonych przez nas do projektu ekspertów. W Mediolanie prezentujemy odsłonę pod nazwą Must Have from Poland i tutaj jesteśmy już drugi raz na Ventura Lambrate. Nie mamy jeszcze danych co do frekwencji na Ventura Lambrate w tym roku, ale wiemy, że ubiegłą edycję odwiedziło ponad 60 tysięcy widzów. Możemy ocenić zainteresowanie naszą wystawą, a jest ono ogromne. Spotykamy tutaj dziennikarzy z całej Europy, ale też bardzo duże zainteresowanie projektami wykazują sami odwiedzający. To projekty wykonane przez polskich projektantów i wyprodukowane przez polskie firmy.
Mediolan to stolica światowej mody i stąd się wszystko zaczyna. Chciałabym sprowadzić coś z Polski. Chciałabym, żeby tutaj na rynku włoskim coś polskiego pokazać. Chciałabym, żeby się dobrze sprzedało, żeby się spodobało. Włoszki uwielbiają biżuterię i myślę, że orskiej biżuteria jest ręcznie robiona i to jest mega dużym plusem. To na pewno się spodoba. Pokazanie się Orskiej na targach design w Mediolanie to jest po prostu kluczowy moment. Od tego trzeba zacząć, bo Włosi muszą, żeby coś kupili, muszą to najpierw zobaczyć, muszą to dotknąć.
Mediolan w kwietniu jest niezaprzeczalnie stolicą światowego designu. Zjeżdżają tu z całego świata i projektanci, i producenci, dziennikarze związani z projektowaniem i wszyscy zainteresowani wzornictwem. Dlatego Must Have from Poland właśnie tutaj pokazujemy i dlatego tu i teraz warto być. Wystawę Must Have from Poland zaaranżowaliśmy, używając wielkich szpul na kable. Aranżacja po pierwsze dobrze wpisuje się w halę, w której jesteśmy, taką postindustrialną, po drugie nawiązuje do włókienniczych tradycji Łodzi. Nie wszyscy wiedzą o tym, że Polska jest potęgą, jeżeli chodzi o eksport mebli. Jesteśmy trzeci w Europie i czwarci na świecie. Niestety nie przekłada się to na znajomość polskiego designu i polskich projektantów. Dlatego tak ważne jest pokazywanie po pierwsze polskich marek, a także polskich projektantów. Dlatego pokazujemy ich w Mediolanie.
Komplet, na którym siedzimy, to jest komplet autorstwa Tomka Augustyniaka, nazywa się Limeryk. Nawiązuje do wzornictwa lat 50. i 60.
Wiadomość o tym, że dostałyśmy wyróżnienie Must Have ucieszyła nas bardzo, jest dla nas ważna z tego względu, że Rada Ekspertów uznała nasz produkt za godny pokazania, ale po drugie jest to dla nas okazja do pokazania się w Mediolanie, który jest świetnym narzędziem promocyjnym. To miejsce jest dobrym narzędziem promocyjnym.
Streamline to betonowy element ażurowy. Służy głównie umacnianiu parkingów, skarp, podjazdów. Liczy się tutaj przede wszystkim design, jego organiczna forma. Inspirowana ona została ruchem wody, przepływem rzeki. Została zaprojektowana przez Jerzego Dobrzańskiego, z którym firma współpracuje od roku 2012.
Bruk jest zapomnianym elementem architektury. Wszyscy skupiają się na domach, na wzornictwie okien, mebli. Bruk jest traktowany jako szara rzeczywistość. My chcemy to zmienić. Angażujemy się w różnego rodzaju projekty z Akademią Sztuk Pięknych w Krakowie, współpracujemy z designerami. Design i kostka brukowa, czy w ogóle nawierzchnie z betonu, to do tej pory były dwa różne światy, które nie wchodziły sobie w drogę w żadnym wypadku. To jest chyba pierwszy przypadek, stąd gdzie się pojawimy z tym materiałem, wygrywamy nagrody.
The one exhibition which we are really happy with is from the Łódź Design Festival. They've been with us for the third year now, so it's 3 years in a row. And each year we see how they grow in the scenography they make. This year they made a beautiful exhibition design, which really gives much strength also to the great products they have in there. So we think they are very competitive in design world in these days.
Red Poppy w Mediolanie. Tapety, które wychodzą do szerszego grona odbiorców. Staramy się zaprezentować polskie wzornictwo, ale to, które ucieka się do warsztatu. Sitodruk jest to pełne rękodzieło. Pierwsze trzy tutaj mozaiki na przykład są inspirowane mozaikami warszawskimi.
Jaskółki, nasz bardzo mocny graficzny wzór, który dostał wyróżnienie na festiwalu w Łodzi, Must Have. Kolejne są to papugi, dosyć egzotyczne, natomiast też cieszą się uznaniem, dlatego że kolory żywe dosyć dobrze wpisują się we wnętrza. I ostatni z wzorów prezentowanych tutaj to tapeta, która powstała niedawno, będzie częścią kolekcji inspirowanej miastami europejskimi, bardziej graficzna, uproszczona, tylko jeden kolor na druku.
Wystawa Must Have from Poland spełnia jednocześnie dwie role. Jest zarówno promocją polskiej kultury, prezentuje najciekawsze polskie projekty, najciekawszych polskich artystów, projektantów. Jednocześnie jest również promocją polskiej gospodarki. Prezentuje firmy, prezentuje polskie produkty, które można kupić w Polsce, a coraz częściej również w całej Europie. Cały projekt powstał przy współpracy z Instytutem Adama Mickiewicza. To już drugi raz, kiedy współpracujemy. Ważną rolę pełni również Urząd Miasta Łodzi, który jest stałym partnerem festiwalu. Ale tak naprawdę najważniejszymi partnerami przy tej wystawie są sami projektanci i producenci, bez których ona nie doszłaby do skutku. To oni przygotowali produkty, to oni pomogli nam również w realizacji ekspozycji.
To jest florama, to jest kawałek wertykalnego ogrodu ujętego w ramę. Mobilny, niezależny, zielony obraz, który też może być w wersji jadalnej, tak jak tutaj widzimy. Mogą to być zioła, mogą to być krzewinki z owocami, a mogą to też być klasyczne rośliny stosowane, ozdobne, stosowane we wnętrzach. Nasz zielony obraz po prostu wystarczy na podstawie prostej instrukcji obsługi powiesić na ścianie i umieścić roślinność, która też nie musi być, może być zakupiona w zwykłym markecie czy na giełdzie warzywnej na przykład.
Projekty, które wspiera Instytut Adama Mickiewicza, pokazują właśnie, że polski design jest innowacyjny. Stawiamy na nowe technologie, stawiamy na nowe projekty produktów. Nawiązujemy też, polski design również nawiązuje do tradycji. Planujemy szerszą współpracę zdecydowanie. Przede wszystkim jest to nasz drugi rok, kiedy współpracujemy, kiedy Łódź Design Festival pierwszy raz pokazywał wystawę Must Have w 2012 roku. My również ich wspieraliśmy. Planujemy współpracę na kolejne lata, zdecydowanie.